Siema, wystartowała nowa giereczka od twórców Green Hella. I z tego, co wyczytałem na stronie Steama, jest to jakiś coś typu survival FPS, budowanie bazy, wytwarzanie surowców, strzelanie do przeciwników. Także no zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Wybrałem sobie żołnierza, chociaż to pewnie nie są żadne klasy, tylko wygląd, tak mi się wydaje, ale nie wiem.
Please don't move. I want to run a holistic scan.
Skan holistyczny.
Commencing holistic scan.
Cokolwiek to jest. A, zaświeciło po oczach. No, znowu zaświeciło po oczach.
Life vitals normal. Prisoner SA466.
Więźniu 58 466.
Welcome to the Argos program.
A czy jestem jakimś więźniem, ta?
Your adventure with the Playwood Corporation begins right now.
Na planecie. Dobra, jestem.
Hello, I am Gal, your Galactic Assistance Liaison.
Szapka osobista. Co to? Zestaw przetrwania.
The Playwood Corporation would like to apologize for any inconvenience you may have experienced.
Raz 10. To leczy. No dobra.
You can now exit the lander and begin your introductory training.
Komora regeneracyjna. Komora regeneracyjna i to wszystko.
SA466, reporting for duty.
Ukradłem 20 sztuk. A ty. Inżynierka. Ha. Dobra, nie wiem, o co chodzi. Idziemy dalej. Co tu mamy? Podstawowa drukarka. Podstawowy budulec. Ruda wolframu i ruda tytanu, ok. Komputerek, witamy pierwszą załogę, dobra, whatever. Idziemy dalej, śluza. Pyk. I wychodzimy.
Welcome to Arcadia 7 in the Raptora system.
Kurde, chyba nawet nie najgorzej ta gra wygląda, co?
The goal of this training is to teach you to effectively acquire and produce goods for our clients.
Tak mi się wydaje. Jeden.
However, we'll begin with something simpler.
Meteoryt muszę znaleźć. To jest chyba to.
Arcadia is often bombarded by meteorites, which are rich in resources.
Poka.
You have been equipped with a tool to acquire them. Use it to extract what's most valuable in the meteorite.
Powinienem tym ruszać? Chyba nie. Ale to nie działa. Chyba że do końca muszę, ale to długo będzie wydobywać. Serce meteorytu. No. O, działa. Mam, ale strasznie długo się to wydobywa. Building tool. Gdzie jest building tool? Nie mam takiej rzeczy.
Powinienem to mieć gdzieś w EQ chyba. Nie wiem. A dobra, jest napisane. Pod B jest building tool. Rdzeń bazy. Kurde, bazę najlepiej chyba by było na jakimś płaskim terenie wybudować, nie? Fajnie by było coś takiego w miarę płaskiego znaleźć. Żeby to miało ręce i nogi. Ale tutaj widzę, że jeżeli chodzi o płaskie tereny, no to tak średnio to wygląda. Przejdę jeszcze kawałek dalej. No i kurde, nie wiem, ja tu za dużo płaskich terenów nie widzę. Jak mam być szczery.
Location barrier activated.
O, dalej nie mogę iść.
What?
Letting you out onto the dangerous planet without completing introductory training would be too risky for this investment.
Aha, czyli nie mogę iść na razie dalej. Czyli
Investment?
I meant our investment into your safety.
gdzieś tutaj tak tą bazę muszę wybudować.
The Claywood Corporation cares about you.
Nie wiem, czy później będzie jakieś przenoszenie tej bazy? Czy nie? Ale zobaczymy. Dobra, dam ją tutaj.
Good work.
Niech się dzieje.
You'll need building materials to build the rest of the base. You can create them with the printer in your lander, but gather the necessary components first.
Rudę tytanu. I rudę wolframu. Okej, to jest ruda czegoś.
Use the harvester to extract them.
A coś mogę zbierać z tego? Z ziemi? Ta, ale malutko jest. Ogólnie to wydobywanie strasznie długie się wydaje. No i co, ja mam tak stać, dostaję +1? Ale tragedia. Chyba że będzie coraz szybciej.
Can I ask a question?
No niby jest chyba coraz szybciej, ale przegrzał się.
Of course, as your assistant, I will answer all of your questions.
Dobra, to jedno mam.
Why did Claywood send someone with military experience to mine minerals?
The Claywood Corporation spares no expense to ensure its workers are safe during their mission.
A to?
I understand that, but wouldn't it make more sense to send someone who's familiar with workplace safety?
To jest to samo. Dobra, potrzebuję wolfram. To będzie to?
Carefully studied all of your histories.
Dobra, to?
You will have a chance to prove your worth.
Tak jest. No dobra, no to zbieramy, potrzebuję tego 12. I będzie można chyba iść dalej. Dobra, mam 12. I co, ja muszę teraz wrócić do tamtego statku? Ja pierdzielę, ja tak daleko odszedłem. Co to? Hell. Ja bym wiedział, że ja będę musiał tu wrócić do tego, to bym tak daleko nie odbiegł. Ja nawet nie pamiętam, gdzie to jest. Dobra, znalazłem mój statek. Także idziemy drukować. Podstawowy budulec muszę zrobić. Proszę otworzyć. To jest tutaj, komputer. A nie, nie tutaj, tutaj. Dobra, <clears throat> jak się to kraftuje? Pyk, raz 10, max 12.
Everything's ready. Now build the habitat that will protect your sleeve from Arcadia's dangers.
A, i tyle, instant to jest. To fajnie akurat.
Remember that your body is also a Claywood corporate investment.
Habitat muszę wybudować.
So It would be good to create a comfortable place for it.
A, i teraz w bazie będę miał drukarkę, bo będę musiał zrobić drukarkę, okej. No to git. Pyk. To habitat, śluza i drukarka. Czy to jest jakby chatka moja? Chyba najbliżej tego powinienem dać. Może nawet przy tym? Pyk. Do tego... Dobra, tu lipa, tu nie wejdę. To jakieś schody będą? Bo ja to trochę wysoko zrobiłem. Także schody by się chyba przydały. Dobra, śluza. Ja tu nie wejdę. Halo, problem. Dobra. Biorę to. Muszę to zrobić niżej. Kurde, nie wiem, jak to obniżyć. O, o, o. Dobra, już wiem. Ty, to ja to mogę zrobić tutaj, tylko że obniżone. Niżej już nie mogę. Tak, o. Dobra, do tego dobudujemy śluzę. Gdzie ja będę wychodził najwięcej? W którą stronę? Nie mam pojęcia, dawaj tu.
Now that you have your shelter, build a printer inside it.
Dobra, mam chatkę.
That way, you will always have it nearby, thus optimizing your work.
I drukarę. Cyk. Mamy drukarę.
Great. Now build a corporate terminal. That will allow you to complete assignments for different companies, which will in turn give you access to new buildings.
Terminal korporacyjny. O kurde, stówę potrzebuję tego. Czyli muszę iść zbierać, ta? Ta. No dobra. To widzimy się, jak będę miał stówę. Znaczy pozbieram trochę, przyjdę, to przedrukuję i tyle. I to chyba też mogę zebrać. I z takiego jednego jest? Hel, ruda wapnia, ruda tytanu. No w sumie tak mało rzeczy dosyć. Dobra, zebrałem trochę rudy, jednej i drugiej, także myślę, że mogę chyba to zrobić. Aha, ja potrzebuję, czekaj, ile? Stówy? Na ten terminal? Chyba ta. Zobaczymy, ile będę miał. Max? Mam 550, o kurde, chyba na trochę przesadziłem. Dobra, cyk, terminal informacyjny damy... A, niech będzie obok tego, chyba. Nie wiem w ogóle, po co mi to. Ale zobaczymy. Training Corporation. Czy to jest jakby pierwsza progresja nasza?
The first reward was free, but you'll have to work for the next one.
Przypisz.
Send us some titanium.
Okej.
How am I supposed to send what I've gathered back to Earth?
Wyrzutnia ładunków korporacyjnych.
The same way you got here, but in reverse. Look up at the sky. Once you build an orbital cargo launcher, it will send supplies right through that rift. It will cover light years in seconds.
Najlepiej to by było chyba zrobić gdzieś tutaj.
Tylko pytanie, jak to obrócić? R. I z tamtej strony będzie lecieć, tak? Ruda. Pyk. Płytkami podłogowymi. Dobra, czyli teraz robimy płytkę podłogową. B. Kurde, to już się skomplikowane robi. Czyli tak, pyk, pyk. I tutaj teraz dodajemy panel? Generator słoneczny. Dobra, i to będzie połączone, tak? Tak. Dobra. Użyj. To. Ruda tytanu. Ile chcę tego?
As soon as we get the package, your reputation will increase, which will unlock new schematics for you.
Całość. Pracuje. Dobra, chyba działa. Muszę osiągnąć ten drugi poziom. Drugi. A, ty. Co? Tak szybko idzie? 3 na 5. 4 na 5. I teraz będzie 5 na 5. Drugi poziom, tak?
The shipment has arrived.
O.
You've just proven you're useful, which means the corporation trusts you a little bit more.
I teraz 20 sztuk. Przypisz na... Dobra, teraz muszę wrócić po nagrody.
You've acquired new schematics.
No i tutaj bierzemy, tak? Tak, i mamy level drugi.
We've just unlocked new building schematics for you. Can you guess what they're for?
Wydrążacz złóż. Ale to już skomplikowanie zaczyna wyglądać.
I assume they are industrial machines, making the mission easier somehow.
Ja pierdzielę. Na złożu tytanu.
And how would they do that?
Dobra, czyli tak, potrzebujemy...
In any way you decide, you're the one giving orders here.
Po co jest wizjer?
I assume I'll find out in a second.
A.
We'll automate the production process.
Po nic. Tutaj. Pytanie, jak to ma być umiejscowione. Rozumiem, że te strzałki to jak będzie wychodzić, tak? Czyli powinno być w tę stronę. Chyba tak. Pyk. I muszę zrobić szyny dronowe. Dobra. Gdzie są szyny? Tu są szyny. Wsparcie szyn. Szyna. O, i to trzeba tak budować, tak? No dobra, no zobaczmy, jak to będzie działać. Gdzie mam to podłączyć? Tutaj. A, to w sumie nie jest daleko. Co, działa?
O co chodzi z tą mocą? E. Aha, bo ja tutaj jeszcze muszę coś wrzucić? Czy nie? Czy jest po prostu za mało mocy? I muszę kolejny dobudować jakby. Spróbujemy kolejny po prostu dobudować i zobaczymy, czy to zadziała. Generator słoneczny. Tylko pytanie, jak ja mam to postawić? Czy ja to mogę postawić obok tego? I to będzie połączone?
Now that the raw materials are being extracted automatically, you'll have more time to build out your base.
Tak. Chyba.
I have a question.
Dobra, czyli tak. Tam mi się wydobywa, to leci tutaj.
Why didn't you install all available building schematics for me from the start?
I gdzie to leci?
That would speed up my work even more.
All of the machines made available to you during your mission are and extremely expensive.
Nie wiem, jakieś zlecenie ma wziąć, zobaczymy. Aha, chyba tutaj, tak?
They are also bound by NDAs and patents.
Pyk.
None of the companies working with the Claywood Corporation have granted permission to give you everything right away.
Pyk. No i dobra. I czekamy, aż będzie trzeci poziom.
They need to prove you are worthy of using the more advanced equipment.
Ale ja nie wiem, gdzie to leci. To stąd tutaj co się wydobywa. Pa, leci.
But I already signed the NDA.
This will be best explained by the words of Annika Fisher, the CEO of Future Health Solutions, one of our partners.
A, tutaj to leci, okej. No dobra, to niech się wydobywa i czekamy, aż będzie trzeci poziom.
Playing recorder.
No i dobra, trzeci poziom, pyk.
Work as usual. Now build the analyzer and research some local flora with it.
Idziemy po nagrody. Dobra, dawaj nagrody, cyk. Stacja analizowania. No dobra. Graficznie ta gra źle nie wygląda. A jakie mam ustawienia w ogóle? Jakość. Wysokie. To, wysokie. Wszystko wysokie ustawienia bez DLSS-a. No dobra, także chyba całkiem spoko. Ale tu bym chciał na 144 sobie dać, bo taki mam monitor. Więcej nie potrzebuję. Mógłbym dać DLSS i Reflex. Bo DLSS działa tak, że generuje mi input laga, a Reflex go niweluje. Także mega fajnie to działa ze sobą. Nie czuć w ogóle tego input laga, nie? Dobra. Także co? Teraz zbudujemy tą stację. Pytanie, czy ona ma być w środku, czy na dworze? Dobra, w środku. Damy tutaj. No i teraz muszę iść po jakieś roślinki, żeby je zanalizować. Wrócić tutaj i zanalizować. Czy chodzi o to? Nie. O to? O, mam po prostu to zebrać. Okej. <laughs> Myślałem, że to się wydobywa tak jak rudę, tak surowca. No dobra. I jak to działa? Wrzucam. Pyk, owocnik, przypisz.
Once you research enough plants, Send the data to our scientists and claim your reward. In the future, you will need to decide which corporations you want to share your research with.
W terminie korporacyjnym, żeby zdobyć reputację.
The data from Arcadia is so valuable that companies prefer to keep it to themselves, but will appreciate it when you use them.
Aha, że tutaj teraz dodaję punkty, tak? I wtedy zdobywam level. A tutaj już nie działa?
Once you research enough plants, send the data to our scientists and claim your reward.
Jakby w tym?
In the future, you will need to decide which corporations you want to share your research with.
A, nie można już dalej. Trzeci poziom. Ale trzeci poziom mam.
The data from Arcadia is so valuable that companies prefer to keep it to themselves.
No dobra, to wbijemy sobie jeszcze jeden poziom. Dobra, znalazłem też inne roślinki przy wodzie. One są niebieskie. No i pytanie, czy one będą dawać więcej tych punkcików. Ty, ile tutaj tego jest? O pierdziele. No dobra, zbiorę jeszcze to i idziemy badać. Dobra, cyk, stacja. Plus 5, plus 5, tyle samo.
Let's send this.
I teraz co?
Data collected.
Wbijamy tutaj, level, huta.
It's time for the final stage of introductory training. Raw materials aren't very useful to corporations, since they need to produce something with them anyway.
Przetwarza surowy tytan, wolfram i wapń w produkty. Czyli teraz tak, wybórz szynę, wybuduj hutę, połącz wydrążacz z hutą.
Use the buildings you have available and automate the production of the more valuable items.
Dobra, tu sobie na razie zakończymy, to zrobimy kolejnym razem.
What?
Także póki co tyle, możecie napisać, czy wam się gierka podoba i do następnego.